W IKEA pojawiły się nowe rośliny na wiosnę 2025. Zobaczmy razem, czym można ozdobić balkon i wnętrze. Będą kwiaty doniczkowe i do domu, i do ogrodu. Jeśli kochasz rośliny i wiosenne metamorfozy w domu, ten film jest właśnie dla Ciebie. Linki do wszystkich prezentowanych produktów znajdziesz w opisie filmu. A teraz zapraszam na wspólny spacer po IKEA. Rozmaryn lekarski to aromatyczna roślinka w sam raz do domu lub na balkon. Za doniczkę z tą roślinką o średnicy 14 cm zapłacimy 25 zł. A to kolejna roślina na balkon, czyli dalia, 17 cm średnicy za 20 zł. Przepiękne kwiaty dalii zachwycają swoim pięknem. To doskonały wybór na nadchodzące lato. Można uprawiać ją na rabatach, w ogrodach i w doniczkach. I kolejna roślina na balkon lub do ogrodu jest to bukszpan za 70 zł. Średnica doniczki 21 cm. Cyprys 24 cm średnicy za 80 zł. To kolejna propozycja IKEA na Twój balkon. Możesz go postawić w pięknej donicy albo posadzić w ogrodzie. Nowość, roślina doniczkowa cytrusowa, albo pomarańcz, albo cytryna, 19 cm średnicy za 80 zł. Pomidor doniczkowy 15 cm średnicy doniczki za 50 zł. Jak widzicie, większość pomidorków jest jeszcze zielona, ale znalazłam już kilka czerwonych. Nowość, lawenda na balkon, możesz ją również posadzić w ogrodzie. 15 cm średnicy za 30 zł. Można też kupić mniejszą 12 cm za 20 zł. Margerytka to powiew lata w Twoim domu. 19 cm średnicy doniczki za 30 zł. Ustaw te piękne kwiaty w jasnym miejscu, ale nie bezpośrednio na słońcu, a dzięki temu będą one dłużej kwitnąć.
Kawa arabska za 10 zł. Doniczka ma 9 cm średnicy. Kawa ta lubi lekko kwaśne podłoże. Co ciekawe, można kupić gotowe podłoże do cytrusów w sklepach ogrodniczych. Ponadto lubi mieć glebę lekko wilgotną, ale też nie za bardzo, żeby nie pleśniała. Lubi wilgoć, stanowiska ciepłe i jasne, ale nie bezpośrednie promieniowanie słoneczne. A optymalna temperatura dla wzrostu rośliny to pomiędzy 20 a 25 stopni. Pachira wodna, również 9 cm średnicy doniczki za 20 zł. Pachira to inaczej drzewko szczęścia. Co ciekawe, jest to roślina bezpieczna dla zwierząt. Myślę, że to ważna informacja. Roślinka preferuje stanowiska słoneczne, ale zniesie również lekki półcień. W większych roślinkach bardzo często spleciony jest pień, co nadaje jej ozdobny wygląd. No i w IKEA można też właśnie taką większą pachirę kupić. 180 zł za 27 cm średnicy. Dracena marginata, zwana również draceną obrzeżoną oraz smokowcem. Wyróżnia się na tle innych roślin swoim pięknym pióropuszem. Preferuje jasne stanowiska, ale nie w pełni nasłonecznione. Za roślinkę w doniczce o średnicy 9 cm zapłacimy 15 zł. Możemy też kupić większą roślinkę o średnicy 19 cm za 60 zł oraz jeszcze większą o średnicy 27 cm za 130 zł i jest to obniżka ceny, bowiem wcześniej ta roślinka kosztowała aż 150 zł. W IKEA kupimy też inną dracenę, którą przechowywujemy w wodzie. Jest to tak zwany szczęśliwy bambus, ale tak naprawdę to dracena kosztuje 8 zł. Guzmania w doniczce o średnicy 9 cm za 20 zł. Guzmania to jedna z tych roślin, które dobrze radzą sobie w naszych mieszkaniach i dobrze znoszą zimę. Asplenium Crispy Wave, czyli zanokcica gniazdowa. Doniczka ma 12 cm średnicy i za taką roślinkę zapłacimy 20 zł w IKEA. Odmiana Crispy Wave ma liście podłużne, karbowane, o barwie zielonego jabłuszka. Roślinka jest bezpieczna dla zwierząt domowych. Nowość malutka orchidea doniczkowa 6 cm średnicy za 25 zł. Roślinka kwitnie 2 razy do roku, jeśli o nią zadbasz. W IKEA możemy też kupić znacznie większe orchidee, 12 cm średnicy za 40 zł oraz 12 cm również, ta kosztuje 50 zł, ale jest znacznie bardziej okazała.
Lilia pokoju, czyli tak zwany skrzydłokwiat, 12 cm średnicy doniczki za 15 zł, ale można też kupić nowość, mały skrzydłokwiat 6 cm za 10 zł, 17 cm za 50 zł lub 24 cm za 129 zł. Skrzydłokwiat jest bardzo łatwy w uprawie. Kiedy go podlać? Wtedy, kiedy liście zaczynają opadać. To znak, że potrzebuje więcej wody. Świetna wiadomość, palma salonowa dawniej kosztowała 7 zł, teraz kupimy ją za zaledwie 5 zł, 9 cm średnicy doniczki. No i oprócz tego w IKEA mamy też palmy Areka, 17 cm średnicy doniczki za 50 zł oraz 24 cm za 100 zł i jest to obniżona cena, bowiem dawniej taka duża palma kosztowała aż 130 zł. Bluszcz za 10 zł, średnica doniczki 13 cm. Tę szybko rosnącą roślinę pnącą można trzymać zarówno w domu, jak i na zewnątrz, dopóki nie ma mrozu. Himalaya Mix to różne rośliny doniczkowe, 6 cm średnicy za 8 zł lub 12 cm średnicy za 15 zł. I wśród nich znajdziemy smużynę płożącą, zielistkę, starca azjatyckiego oraz pileę Norfolk. Peperomia to popularna roślina doniczkowa, która zachwyca mięsistymi liśćmi. Istnieje bardzo wiele jej odmian. W IKEA mamy różne odmiany, każda kosztuje 20 zł. Sansevieria 14 cm średnicy za 40 zł. Roślina ta zaliczana jest do sukulentów, a zatem magazynuje wodę w swoich tkankach, co sprawia, że poradzi sobie z nią każdy początkujący hodowca lub człowiek bardzo zapracowany. Figowiec sprężysty, zwany drzewkiem kauczukowym, który rośnie dość szybko, 27 cm średnicy za 150 zł. I kolejny fikus, fikus bambino, jest to nowość, 9 cm średnicy za 20 zł.
Przeróżne sukulenty 9 cm średnicy za 10 zł. Pamiętajcie, że sukulenty to roślinki, które potrafią długo wytrzymać bez wody, więc polecane są tym, którzy zapominają podlewać swoje rośliny. Kluzja 12 cm średnicy za 20 zł. Można też kupić większą 24 cm za 100 zł. Monstera 12 cm za 20 zł albo znacznie większa roślina 21 cm średnicy doniczki za 80 zł. Kalatea 19 cm średnicy za 50 zł. Można też kupić przeróżne rośliny doniczkowe o nazwie Bladwerk i wśród nich również znajduje się kalatea, ale nie tylko. <laughs> 14 cm średnicy za 30 zł. Czy wiedzieliście, że w IKEA można kupić ananasa w doniczce 12 cm średnicy za 50 zł? Hoja zwana woskownicą 12 cm średnicy za 30 zł. Roślina może zarówno piąć się, na przykład oparta o drabinkę, lub zwisać luźno w dół. Hoja wymaga stanowiska z dużą ilością rozproszonego światła, ewentualnie da radę również w miejscu półcienistym. Epipremnum 12 cm średnicy za 16 zł. Tak zwane drzewko pieniędzy, 22 cm średnicy w ładnej porcelanowej donicy za 100 zł. Aloes 12 cm za 15 zł. Sterlicja, czyli rajski ptak, 27 cm średnicy za 200 zł i jest to cena po obniżce. Roślina o zabawnej nazwie stopa słonia, 24 cm średnicy doniczki za 130 zł. Juka bez kolców, 24 cm średnicy za 80 zł albo 14 cm średnicy za 30 zł. Wyjątkowa roślina doniczkowa, czyli orzech kokosowy, 19 cm średnicy doniczki za 60 zł. Bardzo ciekawa i zaskakująca roślina. Magnolia północnoamerykańska ze skręcanym pniem, 19 cm średnicy za 60 zł. Alokazja, czyli ucho słonia, 17 cm średnicy za 40 zł.
Aglaonema, również 17 cm średnicy za 50 zł. Kalia to roślina zarówno do ogrodu, jak i do domu. 14 cm średnicy za 40 zł. Tillandsia to fascynująca roślina. Wyobraźcie sobie, że nie musi być utrzymywana w ziemi. Wow! Ma bardzo niewielkie wymagania, co sprawia, że jest idealnym wyborem dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z roślinami. Tillandsia kosztuje 50 zł, 12 cm średnicy doniczki. Anturium 12 cm średnicy doniczki za 25 zł. Kaktus kosztuje 60 zł, a jego wysokość to 70 cm. Jest też znacznie mniejszy za 20 zł. Zobaczcie, jak fajnie jest zapakowany. Możemy w bezpieczny sposób przetransportować go do domu bez obawy, że się pokłujemy. A teraz roślinka o nazwie Polisajas, mam nadzieję, że dobrze wymawiam, 24 cm średnicy doniczki za 130 zł. Ale możemy też kupić wersję w porcelanowych donicach 22 cm średnicy za 100 zł lub 14 cm średnicy za 50 zł. Jest to roślinka, która nadaje się na drzewka bonsai. I na koniec Radermachera, czyli chińska lalka, 14 cm średnicy doniczki, która jest porcelanowa, za 50 zł. Roślinka ta ma fikuśny, poskręcany pień, który przypomina lalkę. Jak Wam się podobała moja wizyta w IKEA? Mój pies się bardzo z niej ucieszył, bo przywiozłam mu nową zabawkę. A jeżeli Wam ten film przypadł do gustu, pamiętajcie o łapce w górę, komentarzu, lajkujcie, subskrybujcie kanał i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!